Moje zamówienie zostało wydane komuś. Ja mam coś takiego. Bolt, no? To jest git chyba, nie? Co, oni mu nie dali mojego? A? Ja mam coś takiego.
Ale ty oddałaś
No ja mam Bolta. No pokazywałem.
Nie, Bolt.
Ja mam coś takiego.
Bo pana widziałaś? A Glovo daliśmy Bolt, tak?
Oho. No i co teraz?
To było, tak?
Tak mi się wydawało, nie? Że wydała tamto zamówienie.
Нет, вы отдали что? Вы отдали Болт, пришел курьер с Болт, И вы ему отдали заказ Глова.
Да. Да.
Болт.
Нет.
Курьер с Болта. Болта. Он без замовления, которому вы отдали заказ.
Да.
Глова. Пришел Глова, заказ на Глова, что было?
Половина метра.
Одна ролла.
Да.
А клиент получит два что?
Да.
To zrobicie nowe, czy jak?
Tak, robimy nowe.
Tak? Dobra, to czekam. No trudno, no. Zdarza się, widzowie, no. <laughs> Ty stream z Gdańska czy z Kijowa? Więc widzowie, moje zamówienie zostało wydane komuś.
I w boksie.
Dzięki. Jak chcą, to szybko robią. No bo to pewnie było priorytetowo zrobione.